Dzień dobry, dwudziestego dziewiątego grudnia. I co? Wracamy do tego gówna. Pierwszy trening po chwilowej przerwie. Chwilę odpocząłem. Wyzdrowiałem. Trochę sobie em, pomyślałem, tego, plany różne na nowy rok. I co? Lecimy, nie? Lecimy, lecimy. No, idę biegać. Jakie wrażenia z treningu? No, y, było tego. Było źle pod względem formy. Wiadomo, tętno wyskakiwało. Przez to tempo też nie było dobre. Trochę się męczyłem. Ale miałem dużą radość, że mogłem zrobić ten trening. Po tygodniu przerwy chyba. Tak. Po tygodniu równo przerwy. <clears throat> No. I co? Teraz idę na spacer. Jak przez ostatni tydzień codziennie chodziłem. Bardzo fajna praktyka. I co? Po drodze idę do Rossmanna. No i tyle. Good morning. Idę sobie na spacerek. Um, dzisiaj idę na siłkę. Na osiemnastą. Mamy teraz godzinę szesnastą dwa. No. Idę zrobić sobie górę. I tyle. <clears throat> Ogólnie trochę beka, bo dzisiaj w końcu tak już na poważnie podszedłem do tego całego Ironmana, w sensie do tej całej organizacji bardziej, bo się jeszcze okazało, że e, tego samego dnia o godzinie dziewiętnastej miałem mieć koncert, kurwa, w Miastkowie, gdzieś obok Warszawy. E, jest to pięć godzin drogi autem stamtąd, z Bydgoszczy. I jak sobie to obliczyłem we wszystkie sposoby, jakby patrząc na, na to, żebym przy najlepszych wiatrach startował o dwunastej, bo byłbym w pierwszej grupie, no to i tak mi wychodziło, że byłbym o dziewiętnastej tam. No i po prostu teraz trzeba to jakoś przełożyć, nie? W sensie godzinowo. Nie wiem, jak to będzie, ale no chuj, Ironmana nie odwołam, nie? Na koncercie, chociaż nie, na, jak na koncercie nie zagram, też będzie chujowo, ale nic.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Po treningu. Co, jak każdy trening na razie. Wiadomo, spadki, tak. Ale znowu miałem kurwa radość, tak, z tego. Cieszyłem się, że dojechałem sobie w końcu klatę. Fajnie. No. Fajny trening, godzina już jest dwudziesta pięć. Także teraz pewnie jeszcze jakieś poczytanie książki i do spania. Co tu się odje... Który to kurwa? Który to taką pogodę zamówił? Cholera. Nie da się już chodzić. Nic. Tak pada. No. A właśnie skończyłem trening ogólnie. Pływania. No i teraz idę do domu. I Sylwester, nie? Z dwójką. No dzisiaj był ogólnie taki zajazd na tym treningu, że to kurde ostro było, no. Takie interwały, że to czasem myślałem, że się posram chyba, nie? Ale wytrwałem jakoś. Ale takie miękkie nogi, nie? Takie... No uczucie po prostu jakbym zrobił kurewskie duże nogi. Grube. No. Czemu to pada? Czemu to kur... pada? Czy wy to widzicie? Naprawdę. Mam dość już takiej pogody. Już byłem we Włoszech. Już nie chcę. Cześć.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go! To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my
No hej, Myszko. Jak tam plany na nowy rok? Już są?
Tak? Okej, widzę, że nie ma. Ale na szczęście pomogę ci to zrobić. Razem to zrobimy. Także teraz bierz długopis, kartkę. Ja poczekam. Poczekam, aż weźmiesz. Jeszcze czekam, dalej. Trzy, dwa, jeden. No nic, jak nie masz, to to twoja strata, nie? Trochę. No ale dobra, przechodzimy do rzeczy. Najpierw wyznacz sobie trzy cele. Eee, obojętnie jakie chcesz. No, załóżmy, że ty chcesz tak. Po pierwsze, wycisnąć stówę. Czy jeszcze tu napisać? Wycisnąć stówę. Eee, co jeszcze? Powiedzmy, przeczytać dwanaście książek, tak? Chciałbyś czytać jedną miesięcznie. Eee, co jeszcze? I powiedzmy, że chciałbyś mieć piątkę z matmy. Okej. Czyli mamy trzy cele. Teraz się w sumie trzeba dowiedzieć, co mamy robić. Także piszemy. Co muszę robić albo zrobić. No i co? Eee, do wyciskania stówy trenować, jeść i spać. Tak naprawdę trzy rzeczy, które jedynie trzeba robić. Do czytania książek to po prostu trzeba czytać. A do piątki z matmy, no trzeba po prostu się uczyć, nie? No. I jeśli masz teraz te rzeczy wypisane, tak, jak tu, tak, masz coś takiego, no to ustalasz plan, nie? Jakiś na to. I teraz, żeby to zrobić długoterminowo, to trzeba to jakoś mądrze ułożyć. I ja na przykład zrobiłem w tym roku tak, że podzieliłem sobie miesiąc na cztery tygodnie i po prostu każdy inaczej yy, no jakby spersonalizowałem, zapisałem, że w każdym tygodniu robię po prostu co innego, na czym innym się skupiam, na innym moim celu. I teraz też tak zrobimy. Czyli mamy cztery tygodnie, tak? Raz, dwa, trzy i cztery. No. I powiedzmy, że jeden tydzień, powiedzmy trzeci, to będzie chyba taki najbardziej optymalny, to będzie rest. Czyli zapiszmy sobie, że załóżmy bardziej, że tu będziemy się skupiać bardziej na relaksie, Eee, czyli tak? Tak. Relaks, regeneracja. Eee, co jeszcze? No możemy się w tym tygodniu skupiać wtedy na czytaniu. No i to będzie po prostu taki tydzień, kiedy odpoczywasz i powiedzmy, że robisz wtedy, nie wiem, jakbyś normalnie robił treningów pięć na, yy, na siłowni, to tu byś robił, nie wiem, trzy. To po prostu sobie trzeba już to dopasować pod siebie, tak żeby jak po prostu jesteśmy w stanie to robić. No i powiedzmy, żebyśmy robili trzy treningi i powiedzmy, żebyś sobie założył, że codziennie będziesz się uczył pół godziny z matmy, ale w ten tydzień powiedzmy, że będziesz się uczył wtedy dwadzieścia minut. Tak? No i teraz powiedzmy, że pierwszy tydzień to będzie skupienie na, na treningu. Tu po prostu skupiasz się na treningu. Czyli powiedzmy, że tu jakbyś normalnie robił pięć, to tu robisz sześć treningów, a resztę masz jakby na tym kurwę domyślnym trochę, nie? Yy, jakby te pozostałe dwa cele robisz na domyślnych ustawieniach i tak samo robisz z kolejnymi rzeczami, że tu na przykład powiedzmy drugi tydzień to by było skupienie na książkach, a czwarty to powiedzmy, że wtedy jest taki grind w chuj, że po prostu wszystkiego mamy na maksa, jest sześć treningów w tygodniu, e, codziennie pół godziny nauki i, e, i co? A i codziennie czytanie, po pewnie też ileś tam minut. No i takim sposobem masz zaplanowany dobrze miesiąc, rozplanowany. Ja tu tego nie napisałem, wygląda to chujowo, ale u ciebie na pewno będzie wygląda-, wyglądać lepiej, tak? Po prostu musisz to dostosować pod, pod swoje cele, tak to po prostu rozpisać, bo to po prostu wydaje mi się, a bardziej nie wydaje mi się, ale jestem pewien, że takie rozpisanie to po prostu najbardziej s-, będzie się sprawdzać na długoterminowy, na długoterminowy jakby cel. <clears throat> No i po prostu takim sposobem zapisujesz sobie, się bardziej planujesz sobie w kalendarzu i patrzysz na przykład teraz od powiedzmy przyszłego tygodnia zaczynasz tydzień pierwszy, jest skupienie na treningu, wtedy kolejny tydzień i tak po prostu sobie planujesz tydzień na podstawie tego. Teraz do tego tutaj, co muszę zrobić, to patrzysz, czy coś możesz sobie jakby rozpisać, żeby po prostu yy, było ci łatwiej, tak, tak jak tu jest na przykład z jedzeniem, to wiadomo, nie możesz jeść gówna, tak, bo nic nie zbudujesz na tym. Także po prostu rozpisujesz sobie dietę i piszesz sobie jakieś tam, powiedzmy, piszesz sobie, co będziesz jadł na śniadanie, powiedzmy, niech to będą jakieś tam dwa dania albo coś, jajecznica, kurwa, z nie wiem czym. Wtedy piszesz sobie, co bierzesz do szkoły, co jesz na przekąskę, co jesz na obiad i po prostu rozpisujesz sobie to wszystko jak najlepiej możesz i ustalasz sobie jakby też trochę takie zasady co do tego, jak ma wyglądać twoja dieta. No i takim sposobem jeszcze bardziej e, jakby tworzysz sobie szansę do tego, żeby ten cel spełnić jeszcze, z jeszcze lepszym efektem. I tak samo tutaj może być ze spaniem, możesz sobie napisać, w jakich, y, w jakim czasie się kładziesz, o jakiej wstajesz, po prostu tego się ciągle trzymasz, co tu jeszcze by można rozpisać. No, trenować, no to plan treningowy też sobie możesz rozpisać, to jakby <laughs> już zależy od tego, co masz tutaj w tej, kurde, tu, w tej tutaj rubryce. Nie rubryce, no, na tej liście po prostu, no. Tyle. Także tak powinna wyglądać ta twoja lista. W sensie powinna wyglądać trochę lepiej niż ta. To jest tylko przykład, tak? To jest tylko taki pewien schemat, którym masz się wzorować i po prostu podkładać pod swoje cele. No i za rok myślę, że jestem pewien, że jeśli, byś to, jeśli będziesz to sumiennie trzymał, to spotkamy się w innym miejscu. I co? Powodzenia w nowym roku. Właśnie jeszcze szczęśliwego nowego roku. Dużo szczęścia, dużo spełnienia wszystkich celów, marzeń. Dużo radości, uśmiechu. Mm, czego jeszcze ci życzę? Wszystkiego. Wszystkiego najlepszego ci życzę. Wam właściwie. No. Także rozpisz teraz to sobie wszystko, to co ja tu napisałem, tylko jeszcze bardziej trochę lepiej. Bardziej dostosuj to pod siebie, ale po prostu to jest schemat, na którym masz się opierać, tak? No i co? Powodzenia. I ja idę dalej odpoczywać, bo wczoraj był Sylwester, tak? Poszedłem o trzeciej w nocy do spania, pewnie jak każdy z was. No, to i tak wcześniej chyba, nie? Dosyć trzecia. Także idę teraz drzemkę sobie zrobić. I co? Miłego dnia. No i po co? Po co to kur... padało? Proszę zobaczyć, co jest teraz. Pizdu, nie lubię takich... Nie lubię takiej pogody, wiecie. W sumie kto lubi, kurwa, taką ciapę na drodze.
<clears throat> No, dzisiaj kolejny trening. Tak w krótkim terminie, bo musiałem trochę nadgonić, nie? Wiadomo, nie było mi dwa tygodnie, a basen jest tak <clears throat> jest tak niewybaczalny, że jak będziesz nie chodził przez tydzień, to będziesz to czuł po prostu, nie? Ja też tak właśnie miałem. W ostatnim treningu to kurwa masakra, nie? Masakra! Nie mogłem złapać powietrza. A teraz już, teraz już było spoko, nie? Witam. Sobota. Trening dobiega końca. Teraz schłodzenie i, i tyle. Ale kurde, ciekawe się biega w śniegu, szczerze. Jest takie, wiadomo, się ciężej biega, ale mi najbardziej pasuje to, że jest taka temperatura. Zajebiście, jak można tak na takim schłodzeniu właśnie sobie pobiegać, to jest coś pięknego. Ogólnie jak zbytnio nie lubię tam innych jakichś produktów dzika, tak żele ich to jest totalnie serio mega dobre, nie czuć w ogóle takiej chemii jak w innych gdzieś tam jakichś biedronkowych, tylko jest normalnie, kurde, fajny żelik. No, tylko że drogi, że dychę, ale e, ja sobie będę kupywał czasami na trening. Dzisiaj akurat miałem jakiegoś klasycznego z kofeiną jeszcze, to on był dosyć chuj, ale ostatnio miałem winogronowego i był mega zajebisty. Także no, kończę trening i nie wiem, co teraz będę robił, coś wymyślę. Niedziela, niedziela. Byłem w kościele. Teraz lecimy do nogi. No. Fajna pogoda. W końcu. Jakoś nie wieje też za mocno. Śnieg się trzyma, nie ma ciapy. To mi się podoba. No. E, idę zrobić te nogi i wtedy jadę na koncert. Się dzisiaj mam koncert, a jeszcze już od trzynastej mamy próby i to będzie trwało tak do wieczora, a jutro na siódmą dziesięć ze szkoły. No i fajnie, nie? Się cieszę bardzo z tego, naprawdę. Coś pięknego, że można wrócić do szkoły. No.
Pojebie mnie ta pogoda chyba. Zapomniałem czapki. Masakra.